Ze mną Grzegorz Korecki po zwycięstwie Kruka nad ekipą F C siedemdziesiąt osiem Wrocław aż dziewięć do dwóch. Grzesiek, no nie mogę nie zapytać o to, że dziwnie się na ciebie patrzy, nie w granatowej, a w białej koszulce. Jak ten debiut w nowych barwach dzisiaj ci przebiegał?
No, witam. E, fajnie, wygraliśmy dziewięć dwa bodajże. Mm, głupio stracone dwie bramki. Takie trochę daliśmy jedną bramkę rywalowi e, po błędzie. E, fajnie, fajnie chłopaki grają, trochę się wzmocniliśmy. E, znaczy ja e, doszedłem do, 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 do chłopaków, jeszcze dwóch chyba e, nowych. E, fajna drużyna, fajne chłopaki. No myślę, że możemy powalczyć o górę.
No tak, widać po was, po tych wzmocnieniach, tak jak mówisz, trzech nowych zawodników, ty jesteś jednym z nich, ale to są same wzmocnienia z bardzo, bardzo wysokiego poziomu i to są takie nazwiska i tacy zawodnicy, jakich brakowało, wydaje się, Krukowi, żeby się bić właśnie o te e, najwyższe cele. Jak rozmawialiście między sobą przed sezonem, to stawialiście sobie jakiś konkretny cel?
E, no tutaj chłopaki mówili, że, że i sezon temu, i dwa sezony temu e, gdzieś tam się śmiali, że, że, że awans, że awans. E, gdzieś tam myślę, że chyba brakowało e, trochę, trochę tych dwóch, trzech zawodników właśnie, e, bo przed sezonem jak się spotykaliśmy, to też chłopacy mówili, że o fajnie, bo takiego jednego czy drugiego zawodnika z przodu i z tyłu brakowało. E, no zobaczymy, wyniki pokażą. E, mnie chyba tutaj na Lotniczej dwa sezony nie było, z tego co pamiętam, bo na, na, na Kokoczycach z Oripem występowaliśmy. E, dużo ekip nie znam, co poprzychodzili, co awansowali, co pospadali, więc y, zobaczymy. Liga pokaże.
Ostatnie pytanie dzisiaj, tak jak już rozmawialiśmy, dziewięć dwa, bardzo dobrze w ataku. No i mimo tych dwóch straconych bramek, to trzeba też powiedzieć, że bardzo dobrze z tyłu. Na co chcecie w tym sezonie stawiać? Na to, żeby strzelać więcej od przeciwnika, czy na to, żeby raczej bronić dostępu do swojej bramki?
E, powiem tak, zawsze jedna więcej niż przeciwnik. Nieważne ile by to było. Fajnie jak z przodu się uda jak najwięcej, bo też fajnie jak któryś z chłopaków by powalczył o, o jakieś indywidualne e, nagrody, ale mówię, najważniejsze jest drużyna i zwycięstwo i zawsze jedna więcej niż, niż przeciwnik.
Dzięki, Grzesiek, gratuluję pierwszego zwycięstwa w sezonie i powodzenia.
Dziękuję.